PEGI 18.
Ludzie giną. To wojna. Czasem jedynym sposobem, by uczcić poległego żołnierza, jest dokończyć misję. Wojna przez lata kształtowała nas wszystkich. Ale na tym się nie skończyło. Dostałem tajną misję i stanąłem na czele nowej jednostki. Dowodziłem żołnierzami już wcześniej, ale ta grupa była zupełnie inna. Lucas był ekspertem od demolki z problemem niesubordynacji. Wade był najniebezpieczniejszym pilotem na świecie i wciąż o tym przypominał. Polina była najlepszą snajperką w Rosji. Pragnęła tylko zemsty. Richard był moją prawą ręką. Zawsze mnie wspierał. Mieliśmy uderzyć w najsłabszy punkt wroga.
Berlin płonie, lecz z tych popiołów powstanie nowa, większa potęga za czwartą Rzeszę.
Freisinger ucieknie z Berlina.
Rzesza schodzi do podziemia. Chryste, co to za smród?
Odór śmierci.
Zwykle są pewne procedury przy wyciąganiu informacji.
Kryć się!
Możemy to skończyć i pogrzebać Rzeszę.
Na co ci chwała, jeśli masz zginąć?
Ale ta walka jest bardzo ważna.
Miotacz ognia!
Zahartowani w ogniu. Byliśmy grotem włóczni. Byliśmy awangardą.
Przedpremierowe zamówienie cyfrowe zapewnia natychmiastowy dostęp do arcydzieła Nocny Nalot i operatora Artura Kingsleya.